Ćwiczenia szczebla powiatowego, w których udział brały nasza jednostka Państwowej Straży Pożarnej i jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu powiatu białogardzkiego, zarówno jednostki krajowego systemu, jak i jednostki spoza krajowego systemu ratowniczo-gaśniczego. Chcieliśmy przećwiczyć możliwości, umiejętności strażaków w działaniach przy pożarach lasów. Było pewne urozmaicenie, z którego mogliśmy skorzystać, ażeby też strażaków zapoznać z pewnymi elementami, takimi jak właśnie wsparcie lotnicze. I tutaj też były wykorzystane samoloty Dromader, które są przystosowane do gaszenia pożarów. Staramy się drastycznie wręcz zmieniać te miejsca lokalizacji, ażeby przy przygotowywaniu strażaków do działań potrafili zarówno działać w zakładzie pracy, w obiekcie użyteczności publicznej, czy obszarach leśnych, czy rolniczych. Spektrum działań Straży Pożarnej jest bardzo szerokie i dlatego ćwiczenia muszą być zróżnicowane, żeby strażacy potrafili nieść pomoc w różnych dziedzinach. Czy to jest wypadek, czy to jest pożar, czy to jest poszukiwanie człowieka, czy wydobywanie z wody, czy ratownictwo wysokościowe też, czy katastrofa budowlana, czy wywrócone wichurą drzewa.